Czy znasz jakiś sposób na skuteczny podryw?
Sposób na skuteczny podryw? Najlepiej balety, no maniurki się na balety wkręcają, nie? Czy jak? No tylko balety, ale ten mi...
Czyli, czyli iść na imprezę.
No na imprezę, no gdzie można poznać dobrą osobę? No tak co na plaży, co no można zobaczyć, ale nie pogada się, nie? A na baletach ona ma czas, ty masz czas i tak normalnie jest, nie?
A jak już kogoś poznasz, to gdzie się udać na pierwszą randkę?
Na pierwszą randkę? A gdzie się udać? Nie wiem, najlepiej to się wkręca, czy pójdziesz do kina, nie? A najlepiej na randkę to do domu?
Czy można zostać mistrzem podrywania?
Nie. Każdy jest inny i nie można sklasyfikować mistrza.
A czy jest jakaś sprawdzona taktyka na podryw?
Wydaje mi się, że wzrok. To wszystko. Mówi wiele, a nie da się tego wyrazić.
Jak podrywasz dziewczynę?
E, dziewczyny, jak widać tutaj podryw mi się dzisiaj udał. Dwie łanie tutaj leżą. Anetka i Asia. A wyrwałem je na banana.
A jakieś inne sposoby masz?
Inne sposoby? Mm. Swój własny wizerunek.
A uważasz się za mistrza podrywania?
E, za mistrza może nie, ale nieźle mi to wychodzi.
No nie, oni sami się lepią, naprawdę. Naprawdę, sami się lepią.
Posmarować plecy, albo poleją wodą. Sami podchodzą.
Czyli plaża jest dobrym miejscem?
E, tak.
Wystarczy dobry bajer. To wszystko.
Ale jaki na przykład?
No nie wiem, no. To już zależy od sytuacji. Cię, ciężko jest tak e, powiedzieć. To, to naprawdę zależy od sytuacji, jaka dziewczyna e, i po prostu e, jak chcemy ją, jak chcemy ją poderwać.
A jak już pode- poderwiesz, to gdzie się u- udasz na pierwszą randkę?
Zależy, w jakim miejscu się znajdujemy. Tak jak na przykład tutaj nad morzem, na pewno jest jakaś dobra dyskoteka, coś takiego. Dobry pub albo coś w tym stylu. Ewentualnie restauracja.
Na dyskotece. Najprędzej. A ogólnie? No nie wiem, no podejść plecy nasmarować. <laughs> Nie no, najprędzej na dyskotece.
A jak już poznasz, gdzie byś poszedł na pierwszą randkę?
No na, <laughs> na plażę. Pierwszy dzień.
Jak skutecznie poderwać chłopaka?
Jak? <laughs> No ja nie wiem. <laughs> No trzeba na pewno ubrać się w strój kąpielowy i ładnie się uśmiechać.
Czyli plaża jest dobrym miejscem na podryw?
No oczywiście, że dobrym. <laughs> Najlepszym w całej Polsce i na świecie.
A jak już kogoś poznasz, gdzie udałabyś się na pierwszą randkę?
Gdzie? Do jakiegoś kawiarni, baru. <laughs> Do, tam, gdzie jest romantycznie.
Ładnie się uśmiechać.
A jakiś inny sposób na podryw?
No nie wiem, nie wiem.
A jak już poderwiesz, to gdzie byś zaprosił dziewczynę na pierwszą randkę?
Mm. Nie wiem, do restauracji jakiejś.
A czy sądzisz, że można zostać mistrzem podrywania?
Czego?
Mistrzem podrywania?
No myślę, że nie, że to nie ma reguły na to.
Jak skutecznie poderwać dziewczynę?
A co? No orzeszki. Oczywiście, mówi się, że są rozśmieszające i dziewczyny się śmieją.
A jakiś inny sposób? Jak już orzeszki nie skutkują?
No nie wiem, nie wiem, bo ja żonaty jestem to. Nie mam pojęcia.
A gdzie udać się na pierwszą randkę?
Kurczę, no w Mielnie? Na wydmy.
Jak skutecznie poderwać chłopaka?
Ojejku. No, no najlepiej wieczorem chyba na dyskotece. Najłatwiej, tak mi się wydaje. Po prostu.
A gdybyś kogoś...
A tutaj jest bardzo łatwo kogoś zapoznać. Także chyba chłopak poderwie dziewczynę szybciej niż dziewczyna chłopaka. Tak mi się wydaje.
A gdzie byś się udała na pierwszą randkę?
E, W Mielnie. Chyba n- najłatwiej.